Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Prommekk, a my dzisiaj robimy próbę odbicia. Jednak się zdecydowałem, ponieważ stwierdziłem, że tak nie może być, że jest taka sytuacja ciężka, bo ciężka, a ja z tym nic nie robię, więc będzie próba odzyskania tych itemów. Potrzebuję tylko tak i lecimy. No, po ostatniej serii wpadek powiem wam, że nie wiem, czy jest najlepiej, jeżeli chodzi o no wszystko zasadniczo. Ale nie wolno się poddawać, tak? Trzeba iść przed siebie. Nie wolno się poddawać. Osoby, które poddają się, poddają się, a osoby, które się nie poddają, się nie poddają. Ja się nie poddam. Kropka. Na czym mi bardziej zależy, żeby odzyskać moje rzeczy, czy może te zbroje? Ciężko stwierdzić. Nie wiadomo, co leży. Jeszcze. Tu zginąłem chyba. A nie, tu byłem blisko zginięcia. W tym miejscu. Ale tu nie zginąłem. Tu zginąłem, patrzcie. Dobra. Dobra nasza zasadniczo można rzec. Dobra nasza, bo odzyskałem itemy. Najmniej ich część. W złym miejscu jesteśmy, wiecie? W bardzo złym miejscu. Teraz jesteśmy w lepszej pozycji. No i dobra. No i teraz jestem zadowolony. Można kontynuować natarcie. No ja nie jestem dobry. Chyba. Lepszy znaczy jestem w minigry niż w takiego Minecrafta. To co można wykopać, zobaczymy, co to ujawni. Woda. Też nic ciekawego. Dobra, dobra. Tu się zasłaniałem. Także tu mnie raczej nie było. Tu byłem. Tu nie ma niczego. Tu można sobie po prostu zasłonić cały ten tunel. O kurde. Dobra, lecimy tam. Nie ma co. Szczerze? Creepery zabiły mnie tu najczęściej na tym świecie. Kompletnie najczęściej. Creepery są moją zmorą. No, możemy sobie zobaczyć w sumie statystyki mobów. Creepery. Zabiłem jednego creepera, creeper mnie zabił dwa razy. Także no 2 do 1 dla creeperów w tym pojedynku.
Ale lecimy, lecimy, lecimy. Nie może być aż tak tragicznie, jak się wydaje. Nie może być aż tak tragicznie. To jest do wygrania jeszcze, zobaczycie. To jest jeszcze do wygrania. Mimo tych tragicznych chwil, to jest do wygrania na luzie. Zobaczycie zresztą zaraz. Ja tam tylko dojść. Jak tam dojdę, to już będzie święto. Okej, trochę mi rzeczy brakuje, przyznam szczerze. Ale teraz już mam większość. Dosyć sporą większość. Szukam tych tuneli, w których ja byłem. Tu byłem! Skoro tu jest pochodnia, znaczy, że tu byłem. No teoretycznie powiedzieć, że jestem na bardzo dobrej drodze. Też szczerze w ogóle nie kojarzę tych okolic. To jest gravel? Tak. Zejdźmy na dół. Też nie, dobra, nie ma sensu kompletnie. Tu creeper, tu szkielet. Jestem w wodzie, mają przewagę. Ale tylko na chwilę ją mają. Ale nie, no na pewno w tym kierunku. Weźcie, wybuchajcie beze mnie, dobra? Spróbujmy w tym kierunku. A ja to miałem zabetonować przecież. No tak, żeby tu nie wchodzić przypadkowo. Już się zapominam i double klikuję. Ale pech, ale pech. A ja tu byłem. Nie wiem, czemu on się akurat teraz odpalił. To jest akurat proste do wygrania. No to trzeba zaszyć tą dziurkę, nie? Może tutaj nie ma niczego. Kompletnie nie mam pojęcia, chyba że gdzieś tutaj wszedłem, no jest szansa też. Żeby... No dobra, no ja się już zgubiłem chyba. Chyba że jeszcze tutaj gdzieś jest wyjście jakieś na coś. A ja tu byłem już. Aha, to jest wszystko jedno i to samo. Jest wiedźma w dodatku. No ale mam przynajmniej redstone'a. Mam tylko jeden kierunek działania tak naprawdę w tym momencie. Tu na dół albo tu na górę. No tu na dół idźmy. Chyba na dół schodziłem, nie? Aha, znalazłem. Jestem tutaj. To pytanie, gdzie ja zginąłem wtedy. Idzie za mną kampania.
Kampania jego. Tam może gdzieś są te itemy wszystkie? Jeżeli w ogóle są. Bo ja tu, jak pamiętam, zostałem zepchnięty na dół. Z tego miejsca na dół zostałem zepchnięty, ale czy teraz są tam itemy na dole? Ja nie widzę niczego. Chyba nie ma już niczego, także... Operacja się chyba nie udała. Też szczerze? Tutaj może? Idźcie się stąd. Dobra. Trzeba uciekać. Trzeba uciekać, bo jest naprawdę nieciekawie. Chyba że to nie tu było. Nie no, to musiało być tu przecież. No ale nawet jeżeli było to tu, to już nie mam itemów. No. Nie mam moich itemów. Ale to nie znaczy, że możemy zapomnieć o tym miejscu. Broń Boże. Możemy się stąd wyłonić jak najprędzej. I będziemy mieli itemy odzyskane. O proszę. To wykopać. Tylko po to, żeby mieć większy wylot stąd. To jest koło mnie zasadniczo. No dobra. To trzeba wybudować jakiś ten znak rozpoznawczy w ziemi, że tu byłem. Tyle. No dobra, moi drodzy, no. Cel odcinka został spełniony. W jakimś stopniu odzyskaliśmy te stracone itemy. Wierzę, że ten już trochę weselszy odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie, zostawcie łapkę w dół. Cześć. No i papa.